Cześć, jestem Gini Gina i właśnie Maria mnie zaprosiła na e, naukę podstawowych e, pozycji w jodze. I dzisiaj jest teraz piąta trzydzieści, jesteśmy na Półwyspie Helskim i zapraszamy Was serdecznie do naszego dzisiejszego odcinka.
Tak, w dzisiejszym odcinku chciałybyś, chciałybyśmy zaprosić Was do pozycji dziecka, czyli przez wielu takiej zbawiennej pozycji w jodze w trakcie praktyce i jakby mówię o tym sama się zaliczając do tych osób. Jest to pozycja, do której ja zawsze zapraszam w trakcie praktyki, też z takiej własnej decyzji, że chcecie odpocząć, zwolnić na moment, wrócić, kiedy będziecie gotowi. To jest super praktyka, do której bar- super pozycja, do której bardzo łatwo w trakcie praktyki wejść z wielu pozycji, właśnie złapać w niej moment, e, zatrzymać się, wyrównać sobie oddech. E, no i jest to taka pozycja, w której wydaje nam się, że odpoczywamy, a mimo wszystko nasze ciało pracuje, e, coś się w niej dzieje i zaraz Gina pokaże Wam, jak idealnie wykonywać tą pozycję. E, ja przez cały czas będę krok po kroku Was przez nią przeprowadzać, e, także zapraszam Was, możecie sobie usiąść też na matę, robić to razem z nami. E, a zaproszę Ginę do tego, żeby sobie usiadła na piętach z tyłu maty. W ten sposób. Kolanka i odłóż się na pięty. Tutaj z tej strony, dobra? Tak, żebyś mogła się wyciągnąć na przód maty. Ja sobie przejdę dokładnie w tę stronę, ekstra. Pozycję dziecka możemy zrobić albo z kolanami połączonymi, albo z kolanami rozstawionymi na zewnętrzne boki maty. I zacznijmy od tej wersji z kolanami po- połączonymi, bo ona jest taka mniej angażująca. Jak czujemy, że nasze ciało jest właśnie bardziej pospinane, jeszcze zamknięte, albo dopiero zaczynamy praktykę, no to na pewno będzie nam wygodniej w tej wersji z kolanami połączonymi. Ta opcja z kolanami na zewnątrz dużo bardziej otwiera nasze biodra i jak wypuszczamy klatkę do przodu, no to tu się bardzo, bardzo dużo dzieje. Więc zostawiamy sobie na moment kolana połączone i delikatnie wychodząc sobie dłońmi do przodu, odkładamy brzuch, żebra, uda, wszystko po kolei na te połączone kolanka i opuszczamy głowę swobodnie na matę. Możemy odłożyć sobie albo czoło, albo brodę. Jak odkładamy czoło, to super efektem jest to, że wydłuża się nasz odcinek szyjny, czyli kark się wydłuża, tam się tworzą dodatkowe przestrzenie i tworzymy sobie taką jedną linię wzdłuż kręgosłupa. Jak odkładamy brodę, to automatycznie trochę mocniej otwieramy klatkę i ona już skierowana do dołu zaczyna się jeszcze delikatnie otwierać. Tutaj w żebrach tworzą się nam dodatkowe przestrzenie, więc to jest mała różnica, a mimo wszystko jest to zmiana w ciele.
Jak jesteśmy w trakcie praktyki i schodzimy do tej pozycji na przykład z psa z głową na dół, no to bardzo często automatycznie dłonie mamy z przodu, gdzieś tak zostajemy. To też jest miłe uczucie się tak przyciągnąć i tymi rękami sięgnąć jak najdalej. Ja zresztą też bardzo często mówię w tej pozycji, żebyście z każdym wydechem próbowali te dłonie jeszcze wyciągnąć, bo po prostu rozciągamy sobie boki tułowia. Ale jak najbardziej tą pozycję można robić z rękami wzdłuż ciała i odłożyć je w stronę pośladków. Wtedy to jest taka, Gina, możesz przenieść sobie teraz właśnie ręce na tę matę, dokładnie. I wtedy to jest najbardziej taka restauratywna wersja pozycji dziecka, gdzie w ciele dzieje się najmniej, nic nie jest zaktywizowane i po prostu chcemy odpocząć, zwinąć się, przytulić ciało do siebie i skupić się na oddechu, na powróceniu do takiego naszego rytmu i po prostu odpoczynku. Wrócimy sobie teraz na moment do siadu, także Gina, zapraszam Cię do podniesienia się. <laughs> I rozkładamy sobie teraz kolanka na zewnętrzne krawędzie maty. Dokładnie. I teraz tutaj musimy trochę większą uwagę zwrócić na to, jak zachowuje się nasza klatka i jak wchodzimy do tej pozycji, bo nie chcemy się w niej tak po prostu wyłożyć, bo naprawdę trzeba tutaj zwracać uwagę na nasze biodra, na to, jak się czujemy, na to, na ile jesteśmy rozgrzani w praktyce. I delikatnie znowu wędrujemy sobie dłońmi naprzód maty. Działa ta sama zasada broda-czoło, że jak odkładamy brodę, no to tutaj w tej wariacji już w ogóle jest to niemal backbend, wygięcie do tyłu, otwarcie klatki, a czoło bardzo fajnie podkreśla nam tą e, linię, która się tworzy od dołu pleców aż po czubek karku, czubek szyi. I kolana, które są rozstawione na zewnątrz, pozwalają nam na to, że my wchodzimy daleko w otwarcie naszych bioder. Że im ja na przykład tutaj delikatnie mocniej docisnę Ginę na dół i jeszcze wyciągnę ją do przodu, tym bardziej zwiększam jej zakres otwarcia w biodrach. Więc w tej pozycji pod względem bioder dzieje się o wiele więcej. I mogłabym powiedzieć, że tutaj zostając w tej pozycji to naprawdę jest no, taka uczciwie <laughs> wykonana asana na biodra i, i dużo się pod tym względem zadzieje. Ale mniej odpoczywamy, to może być mniej komfortowe, może gdzieś się tam czuć dyskomfort, jeżeli zostajecie w tym przez dłuższy czas, więc nawet jeżeli mm, zostajecie dłużej w pozycji dziecka i pierwotnie weszliście do tej z kolanami e, otwartymi na boki, to, to jest normalne, że po czasie poczujecie zmęczenie, będziecie chcieli je połączyć. Aczkolwiek ta wersja z kolanami otwartymi na boki jest bardzo przyjemna dla kl-, dla klatki piersiowej, którą właśnie tak możemy troszeczkę wylać niżej, bardziej do przodu i wtedy czujecie faktycznie, że otwierają się te ramiona, barki, klatka. Tutaj bardzo dużo wtedy jest takiej ulgi. Gina, możesz się delikatnie podnosić do góry, to też jest ważne, żeby właśnie kręg po kręgu swobodnie sobie z tej pozycji wychodzić. Fajnie jest zadbać o na przykład taki delikatny koci grzbiet, jak wychodzimy i na końcu podnieść głowę, dokładnie tak jak Gina to teraz robi.
Było bardzo przyjemnie.
<laughs> Warto, warto jest też zaznaczyć, że po pozycjach takich backbendowych, właśnie otwierających mocno klatkę, wyginających plecy, jak pozycja wielbłąda, czy pozycja wild thing, czy mostek, e, najfajniej jest wchodzić sobie do tej pozycji dziecka z kolanami połączonymi e, i e, takiej, która delikatnie zaokrągla nam plecy, bo jak widzieliście, jak Gina odkładała e, brzuch, klatkę na uda z kolanami połączonymi, to jej plecy były dużo bardziej zaokrąglone niż w tej pozycji z kolanami na boki. Dlatego, że no, napotyka tutaj opór, który ten kręgosłup przechodzi. E, I po wygięciach do tyłu, robienie takiej pozycji dziecka z kolanami razem pozwala nam trochę zneutralizować i to jest wręcz taka niemal kontrpozycja. Nie robimy oczywiście tak mocnego wygięcia w tę stronę, jak robiliśmy ten backbend. Oczywiście też zależy od tego, jaki robiliśmy backbend, ale to właśnie tak delikatnie neutralizuje i pomaga nam się odgiąć w drugą stronę. Więc jest to super przydatna pozycja i myślę, że na każdych, na każdych zajęciach jogowych się z nią spotkacie. I najważniejsze jest w to, żeby ona była taka wasza, żeby była przyjemna i żebyście się wy czuli komfortowo w waszej wariacji pozycji dziecka. No. Dziękujemy Wam bardzo za to spotkanie na macie i zapraszamy Was do kolejnego odcinka, w którym będziemy rozbijać na części pierwsze kolejną asanę.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.